Yerbka w dłoń, dzisiaj pijemy urugwajską. Rzadki klimacik, aczkolwiek dosyć cierpki i nieco sypki i pylasty. Także kto lubi yerbę, ten wie, o co chodzi. Siemanko YouTube, witajcie w kolejnym odcinku na kanale UngeZone. Dzisiaj chciałem wam przedstawić moją Big Mamę, czyli największą samicę na hodowli Toffee Caramel, oczywiście czysta mcdowelli. Zważymy ją, zmierzymy ją i coś tam jeszcze wykombinujemy. Zapraszam Was serdecznie, lećmy. Tak wygląda właśnie nasza pani w spoczynku. Tak jak wspomniałem, jest to samica odmiany barwnej Toffee Caramel, aczkolwiek Toffee jest to tak naprawdę linia hodowlana pochodząca z Francji. Co ciekawe, Paul Harris najprawdopodobniej na bazie tej linii wyhodował Hypo, chociaż ciężko tak naprawdę to stwierdzić. Wiecie, jak to te interesy w dzisiejszych czasach wyglądają. Wszystko jest owiane tajemnicą. W każdym razie, jak sami widzicie, ta odmiana charakteryzuje się takimi czerwonymi kolorami przeplatanymi z brązem, troszeczkę czerni, aczkolwiek tak jak widzieliście w poprzednim odcinku, gdzie link macie w opisie, no mimo wszystko da się tą czerń jeszcze mocniej zredukować. No i widać to u maluchów, czyli u dzieci tej pani. Odmiana Caramel jest to po prostu kodom, czyli po prostu niekompletny dominant. No to nie ma na co czekać. Spróbujmy ją wyciągnąć. Wow, jest i ona. Przezorny zawsze ubezpieczony. Rozwaliła mi pirometr. Miałem misterny plan, żeby ją wsadzić do tego pudełka i zważyć. To było udane starcie, ale chwilę mi to zajęło. W każdym razie nie wiem, czy teraz uda się to w jakiś sposób nagrać lub też nie. Musimy to docisnąć. I teraz zobaczymy, jak... Prawie 4 kilo. Elegancko. Macie tutaj żywy przykład samiczki z 2006 roku tak naprawdę. Czyli co tutaj dużo gadać. Pierwotny karamel na waszych oczach.
Big Mama, jak się patrzy. Powiem Wam, że na tym odcinku nie udało mi się jej zmierzyć, sorry. W każdym razie robiłem to niedawno, ma około 2 metrów i 20 centymetrów. <clears throat> Jeszcze raz spojrzenie na jej fenomenalną głowę. Czarne oczy, jak smoła. Powiem Wam, że natrudziłem się, żeby jakiekolwiek ujęcie dla Was nagrać. Było to bardzo wyczerpujące. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Woo! Powiem Wam, że naprawdę musiałem się strasznie natrudzić, żeby cokolwiek dzisiaj nagrać. Nie za bardzo dzisiaj miała ochotę być na rękach. Ja wolałem jednak trzymać ją na dystans. Wiecie, Spilota jest fajna, ale jak waży prawie 4 kilo, to jednak jakiś tam respekt jest, nie? <laughs> Nieważne. Co chciałem jeszcze Wam powiedzieć? Wszystko w zasadzie wspomniałem w filmiku. Mimo że jest to kodominacyjna forma, to występuje u niej forma super, czyli super caramel. Jest to po prostu już całkowite, praktycznie całkowite wyeliminowanie pigmentu czarnego. No i po prostu efekty są obłędne.
A, B, C, D, E, F, G.
Jeżeli zapytacie mnie o różnicę między genem caramel a genem hypo, no powiem Wam, że interesy są w całej Europie i na świecie najwidoczniej sprzeczne, bo wielu uważa, że jest to samo na innym allelu i tak naprawdę nie jest kompatybilne, ale tak w sumie to praktycznie niczym się nie różni. Także niektórzy sprzedają gen hypo za 3000 funtów, a niektórzy sprzedają gen caramel za załóżmy 300 euro. I tu jest ta różnica i szczerze mówiąc nie będę się już więcej nad tym rozwodził, przynajmniej na tę chwilę to nie jest film po to, żeby cokolwiek tutaj dowodzić. Chciałem Wam przedstawić mniej więcej, jak wygląda sytuacja z genem caramel. I wiecie, po prostu chyba najważniejsze informacje Wam przekazałem, pokazałem na przykładzie, co prawda jednej samiczki, Ale resztę zatrzymam dla siebie przynajmniej na jakiś czas. Gdybyście mieli jakieś pytania, no to wiadomo, komentujcie. Napiszcie mi też, jaką następną odmianę barwną chcielibyście zobaczyć. Tak naprawdę mogę Wam dodać jeszcze, że w obrębie podgatunku mcdowelli występują prawie wszystkie odmiany barwne, albo przynajmniej spora ich część. Cóż, dzięki za oglądanie. Widzimy się pewnie za tydzień. Strzała!